Halo, dzień dobry, cześć i cześć, tutaj Paweł.
I Patrycja.
I witamy was w Trine. Ostatnio skończyliśmy dosyć niespodziewanie po długiej, mozolnej wspinaczce, po lamieniu po prostu na maksa. Przyatakował nas smok i mam wrażenie, że ja też bym nas przyatakował, jakbym był na jego miejscu. No i działamy dalej, bo no trzeba chyba co? Upolować smoka. No.
Tak.
Tak? <laughs> Jesteś? Jesteś? Żyjesz?
Jestem, żyję.
Umiesz, umiesz skakać?
<laughs> Tak, umiem skakać.
Umiesz skakać?
Umiem skakać, pływać, latać, biegać.
Dobra, to zaczynamy.
Wow. Wow.
Finally, a worthy adversary.
<laughs>
Why isn't it attacking?
To jest iluzja?
No raczej.
Ale patrz, jaki wielki.
Przepiękny.
No, piękne.
Strzel w niego ze strzały.
Nie, zobacz, co się tu dzieje. Zobacz, dotykam go.
A, tak, tak, tak.
Widzisz? A tu co jest?
Przycisk.
Taka mała niespodziewana niespodziewajka.
Wow.
What? Where did it go? It was an illusion, Pontius. It wasn't real. It just looked like a dragon.
Some guard dog.
It looked frighteningly accurate. I hope we never run into whoever it was imitating.
Wow, przepięknie.
No, jest pięknie. Ta gra zaskakuje mnie za każdym razem. No i gdzie jesteśmy?
Bóg raczy wiedzieć.
I co robimy?
O, właśnie. Cudownie. Może być. Ujdzie, ujdzie.
Wejdziemy? Ujdzie w tłoku.
Tak.
Dobra. No bo widzisz, że tu konstrukcję tworzę.
Tak. Patrz, co tutaj mamy.
Wózeczek!
Ty pchasz, a ja wsiadam na górę.
No, czyli jak w życiu.
Tak. Ale weź wodę.
<laughs>
Jeszcze tam u góry.
Ułatwiamy sobie. Dobra, pchaj.
Pcham, pcham. Zaraz na ciebie skoczę.
Chodź tu na górę. I broń mnie.
Jak to się stało? Jak to się stało? Jak to się stało?
<laughs>
Przecież broniłam.
Jezu.
Jak to się stało?
Co to było?
Jak to się stało?
Festiwal lamienia. Uważam za otwarty.
Ale przecież to niemożliwe. Przecież jak to się stało?
Poczekaj.
No zobacz. Jak to się stało? No. <laughs>
Pamiętaj, że tutaj gramy na trudnym poziomie.
Ale dlaczego, yy, dlaczego zabiło? Nie rozumiem. Jest jeszcze jeden przycisk. Nie. O.
No.
Oj.
<laughs> Ojej, ojej, czuję, czuję, że to nie jest mój dzień.
<laughs> Chyba, chyba musisz... Ale ja nie rozumiem, dlaczego nas zabiło.
Bo każdy taki jeden y, strzał jest śmiertelny po prostu.
Mhm. Tak, ale, ale yy, chodzi o to, że przecież miałam tarczę do ochrony.
No a jak widzisz, to nie wystarczy.
No teraz już wiem. <laughs> Brawo.
<laughs> Przesuń się.
<laughs> Chodź!
A, to będzie bolesna rozgrywka.
Udało się. Bardzo. Nie, mój drogi, nie, nie, nie. O właśnie. O, i podgrzewamy zupę.
Nie chcemy podgrzewać zupy.
Jak to nie?
Oh no, it's making monsters now.
Biga!
Ale go spaliło.
Dobra, musimy zrobić coś takiego. Nie.
Spoko, kombinuję tam.
O.
Ty ich lej, a ja kombinuję, jak tutaj się wydostać.
Dobra. Wpadłam do zupy. Patrz, on za mną poszedł. Kombinuj.
Masz tu pająka.
Daj go. Masz tu pająka.
<laughs> Masz drugiego.
Daj.
Masz drugiego.
A masz zły pająku, masz. Na papierek go weź.
<laughs> No właśnie na papierku do ciebie przefrunął.
Nic nie widzę, więc walę na oślep młotem. O, ho, ho, panie, chyba nie.
Dobra, mogę ich już... O. Chodź, musimy przejść, jakoś sobie poradzić.
To chodź. A tam nie ma nic w prawo, patrzyłeś?
Nie wiem. Pewnie coś jest. Skrzynka na pewno. Hej.
O ty cwaniaku. Tam na górę musisz się dostać.
Nie, tutaj.
Ale tam jest woda.
Ale tu jest...
Już idę. Tam jest woda.
No to weź ją. Chodź, bo nie wiadomo, co tam jest.
Już idę. Znaczy lecę właściwie. O, panie.
No i pięknie. A, nie wiadomo.
Co teraz, mistrzu?
Mistrz Suzanne.
Oj.
Nie skacz na to.
Ale czy ja skaczę? Czego?
Nie!
Co się stało?
Mówiłem, nie wchodź na to.
A co tam jest?
Nie wiem, co to jest. A, to jesteś na dole.
No właśnie, musimy...
A, musisz tu stanąć na tym starczą. A ja tam idę. Po skarby.
Dobrze.
Oh no.
Ups.
<laughs> Już cię odnawiamy.
A. Dobra, jestem.
Chyba będziesz musiał cały czas skakać.
<laughs>
<laughs>
A jak stamtąd zejdziesz?
Się zamknie, bo musisz tu klocek, nie, klocek się spali.
Chyba trochę zepsuliśmy grę.
Dlaczego?
No zobacz, co się tu dzieje.
No to co ty narobiłeś? O, idzie, idzie, tylko zejdź. Zepsułeś grę. Pomóc ci?
Zepsułem grę.
Już lecą. Zaraz się odetkają, wyjdź stamtąd. Co ty narobiłeś? Dobry Boż.
No i tyle, jeśli chodzi o grę.
Co ty tam narobiłeś? Poczekaj.
<laughs>
No i po mnie, ale się odblo... Zablokowałeś się. Oh my, oh my god. Oh my. No i co teraz? Nie doskoczysz.
Dobra.
O.
Chodź dalej, bo to nie ma sensu.
Tu jest jedna kulka.
A pająk?
Pająk dostanie zaraz strzała. Jeszcze jeden jest? Nie. Lustra.
No i co teraz?
Dobra, testing lustra. O, nie udało się wskoczyć.
Co my tu mamy? Chyba czas na skakanie. No, hop.
No idę, idę. To nie jest takie proste.
Jak nie jest? Po prostu się nie ruszaj. O właśnie. No, <laughs> za wcześnie.
O.
O kurczę. To jest plujka. Co ty robisz?
<laughs>
Co ty robisz? To jest moje.
Moja.
Moja.
Skacz.
Wow.
Co tu się dzieje?
Wow. Już pędzę.
Co my tu mamy?
Nie wiem, co robię. O, jestem tu, patrz.
Weź no tych lej.
Leję, leję.
Kolegów.
Tylko ci koledzy po prostu uciekają, bo przeniosłam się tam na górę. Jaka zupa. Czerwony barszcz świąteczny z łóżkami. Łóżko wypadło.
Ej, miałaś mnie bronić.
To byłoby prostsze, gdybyś tak nie latał.
Ja tu rozwiązuję zagadki.
To rozwiązuj, a ja będę bezmyślnym wykonawcą.
Wykonawcą. Idziemy?
Tak.
Uuu, ładnie.
Wow. O, proszę. Chodź do dziury. Weź mnie na nosidło, ja tam wejdę. Jeszcze jeden.
Mhm.
O kurczę, zapętliłem się.
<laughs>
Nie ruszam się.
Chodź. Może spróbuj w drugą stronę skoczyć, co?
Już jestem. Nie, jeszcze nie. Bo jeszcze chciałam wziąć wodę.
No i co zrobimy teraz?
Czekaj, ja sobie poradzę.
A to co?
Książka.
Thank you for the locket, Rosie. What fun we had. Let's do that again next year. Happy birthday, darling. I love you, Isabel.
Nowy poziom.
This place is littered with letters between these women. I don't think we're looking for flowers anymore.
Poziom. Mamy trzy punkty umiejętności. Możemy sobie albo zrobić trzy... Albo robimy trzy skrzynki, albo podwójne lodowe strzały, albo ognisty miecz, albo szarża. Rzut młotem.
Nie, szarż. Rzut młotem. Daj ten rzut młotem, zobaczymy. Zobaczmy, jak się go robi.
Skradanie się?
Okej.
Nie, nie będziemy się skradać.
Poczekaj, muszę zobaczyć, jak się rzuca młotem.
Dobra, lecimy dalej.
Zaczekaj, przetestuję rzucanie młotem.
Tak jak tarczą się bronisz, to chyba tam tak rzucasz. O, właśnie. Widzisz?
O, zarąbiście.
No to hop.
No i gdzie ten młot?
Wróci do ciebie.
Hops.
No to siup.
Siop w ten głupi dziób.
A to co?
Lustro. Uważaj, uważaj, uważaj.
A! No i co teraz?
Teraz trzeba, ja rzucę młotem. Zrób, zobacz na to.
Chyba to tak nie działa.
O, chyba jednak tak nie działa jak tam. O, czyli tak to działa. Zobacz. Rozumiem, że chcesz o, zobaczyć, czyli tak.
<laughs> Okej, chodź na górę.
A, zobaczmy, co tu jest. No widzisz.
Oj.
Musimy tam, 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 potem tam. Widzisz? Tak, tak.
Ach.
Na tamto i dopiero powrót.
A, czaję.
Hop, hop, hop i hop.
Okej. Jest. Troszkę inaczej, ale jest.
Nie da się tym przycisnąć, za prosto by było.
Nie.
<laughs>
Nic to nie dało. A to drugie da się ruszać?
Nie.
Mhm. <laughs> O kurczę.
<laughs>
Ale już prawie było. Było dobrze. O.
Oszukałem system.
Widzę. Może jak spróbuję na to skoczyć? Nie, to chyba nic nie da. Jakiś musi być sposób.
Pewnie taki. Na chama tak zwanego.
Chodź, ja trzymam.
Dobra, leć tam dalej. Ja zginę.
Ja zginę.
Ej, nie! Nie umieraj!
Nie jest to łatwe, pęci. Zginęłam.
Ah.
Za daleko zaszłam i nie widziałam już. O! Stań obok. Stań obok. W lewo musisz się przesunąć. Ja bym go zabiła młotem. O kurczę, to jest kilku. O, dobrze. Dziękuję. <laughs> Nie ma tak jak dostać w plecy.
Chyba coś nie wyszło.
Dobra, nie ma co płakać. Idziemy.
A!
Nie idź tam. Mam wrażenie, że w ogóle to nie chroni. Ups.
A to co?
Wow, lewitacja, patrz. Patrz. O kurde.
<laughs>
Akcja lewitacja.
No to ładnie.
To żeśmy narobili. Trzeba jakoś je przyblokować. O.
Co tu zrobić? Jak ja się mam przed, przedostać, ja się zastanawiam.
Wiesz co? A gdybyś się szybko, o, przyczepił do tego u góry i przefrunął? Nie. Gdybyś się przyczepił do tego u góry, jak jest zamknięte. Ta zapadnia.
Chyba tak się nie da.
Bo musisz na to się przypiąć, zanim spadnie. Oj, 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 chodź. O kurczę, to będzie grubo. To będzie grubo.
Ui!
Ja chcę z tobą. Ui.
<laughs>
<laughs> I kto teraz idzie po wodę?
No na pewno nie ty, bo nie żyjesz.
<laughs> Oh no! Jak to się mogło stać? Daj go.
<laughs>
Why?
A to co? U góry.
O, widzisz. Chodź, chodź, chodź. Nic nie ma. To jest woda u góry. Lewitująca. Po prostu mnie tam zabierz. Na deseczce. A tam?
Tam to chyba nic nie ma.
Aha. Oj.
A!
O, <laughs> się zapędziłeś? Powiem ci. Już idę po ciebie.
No i pięknie.
Diabelstwo. Tam zapadnij kolejna. O, dobrze. Nie uda się. I tak. <laughs>
<laughs>
Co, co zrobić w ogóle? Co zrobić? Przesunąć to możesz jakoś? Możesz to jakoś przesunąć? A ta dźwignia do czego służy? Ta obok tutaj. Gdzie stoję ja?
Do sterowania tym okienkiem.
No to dawaj to okienko.
Ale spoko, ja to już robię.
O! Tak.
Ja tu już robię konstrukcję.
A ja...
Chodź. Zaraz to zapłonie jak nic.
Ja...
Bij!
Biję, biję.
Tutaj też.
Zabiło mnie. Coś. Musisz mnie iść po mnie. O, coś mnie zabiło, wiesz?
No w plecy cię zabił.
A, więc to tak.
No chodź to.
A, myślałam, że mam cię ratować.
Już nie, już zginęliśmy.
Aha. A no widzisz. Proszę. Ja w jedną, ty w drugą.
Dawaj łyka.
Gula. Dawaj gula.
Welcome, strangers. You came through all the traps I laid out for the goblins.
I zginęliśmy tysiąc razy.
I am Queen Rosabelle.
Co to jest tysiąc razy?
I was ruler of these lands, once.
What do you know about these goblins?
Goblins took over my realm many years ago, after the forest became wild and the kingdom was destroyed.
Lady Queen, do you know anything about a speaking flower?
Or do you know why plants would keep growing wildly?
I can tell you more, but first I require your assistance. Out there is a castle by the sea, the house of my fathers, where now the king of goblins sits, befouling their halls. Slay him and I will reveal all.
You can keep any treasure you find in the castle.
No raczej.
No.
Wasting no time, Pontius accepted Rosabelle's offer for dinner.
Nigdy więcej zupy z płazów osiągnięciem.
While their hostess retired for the night, the heroes gathered their strength.
<laughs> No to co? To kolejny poziom pokonany przez nas.
Soon they left the eerie house. The hour was late,
Tak.
My go pokonaliśmy albo on nas.
but the quest urged them on.
To zależy jak, jak kto patrzy. Przed nami cichy zagajnik, a my się widzimy następnym razem. Z wami była Patrycja i Paweł.
Cześć.
Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa.
Pa, pa.